Dzień dobry moi kochani, witam się z Wami w nowym vlogu i tu dzisiaj chciałabym Wam pokazać fajne ubrania, które zamówiłam sobie i swojej córce z firmy Lovito. I tutaj mam, tutaj mam te ubrania, więc pokażę Wam fajne, fajne rzeczy za chwilę. Jest to firma, która, z którą współpracuję, podjęłam współpracę, więc tutaj chciałabym Wam zrobić recenzję tych ubrań, czy się nadają, czy się nie nadają. Wy lubicie ubrania, lubicie jak biegam po tych sklepach i pokazuję Wam ubrania, więc pokażę Wam również ubrania tej firmy. Te ubrania możecie sobie zamówić na Shopee, wpisujecie po prostu, wpisujecie tam, jak wejdziecie na Shopee, wpisujecie Lovito i wyskakują Wam ubrania. Są również ubrania plus size, więc myślę, że to super. Wiecie, że ja noszę ubrania plus size i dla mnie są bardzo dobre. Dostajecie tam dwadzieścia pięć procent zniżki, a z moim kodem rabatowym dostajecie aż trzydzieści procent zniżki, więc myślę, że fajnie, bo ceny są tam naprawdę nieduże i opłaca się wejść i zamówić tam ubrania. Oczywiście pamiętajcie, żeby sobie wszystko tam e, fajnie poczytać, rozmiary i tak dalej, i tak dalej. Ja, mi jakoś się udało, mm, mi jakoś się udało, zaraz Wam zresztą to pokażę. E, jeżeli ktoś będzie miał jakiś problem, to tam jest taki samouczek, możecie sobie e, wcisnąć go i pokażę Wam krok po kroku, jak te ubrania zamawiać. Ja nie miałam problemu, więc myślę, że również Wy nie będziecie, e, nie będziecie mieli z tym problemu. E, zamówiłam sobie koszulę, bluzę, e, a mojej córce zamówiłam sukienkę i e, spodnie jeansowe, więc e, mam nadzieję, że Wam się będzie podobało. E, zostańcie ze mną, za chwilę Wam pokażę na sobie, jak to wygląda. I zobaczcie, jak wygląda ta koszula. E, już Wam tu pokazuję ją na sobie. O, czekajcie, bo mi się tutaj zagięła. Jeszcze nie odpięłam tej e, metki. Czekajcie, tu trochę cycochy podciągnę. Ma takie fajne dwie kieszonki z guziczkami. E, tutaj również e, ma guziczek. Możecie sobie rozpiąć. I trochę się Wam odsunę. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze widać, ale sobie ubrałam taką stylówkę, jak ja się właśnie dzisiaj ubiorę. E, powiem Wam, że byłam tak nastawiona, e, no tak, chciałam mieć taką koszulę, ale bałam się, że nie będzie e, mi pasowała. Ale jak już ubrałam sobie dżinsy, bluzeczkę, taką wiecie, body mam to akurat e, z New Yorkera chyba. Mam body, e, które bardzo lubię.
E, założyłam tą koszulę, założyłam trampki e, i widzę, że to fajnie wygląda. Zobaczcie, możecie sobie różnie ją, e, możecie sobie ją zapiąć. Tak, fajnie, chociaż zapięta to nie wiem, czy, czy dobrze. Może jak ktoś ma mniejsze piersi, to może to będzie lepiej wyglądało. E, ale ja preferuję, e, że będę nosiła rozpiętą, rozpiętą, więc możecie sobie, sobie ją tak e, ubrać do trampek, do jeansów i do po prostu, czy do bluzki na ramionczka, czy do bodów. E, możecie sobie ją tutaj podwinąć, jak Wam się nie podoba na przykład długi rękaw. Mi wydaje się, że do tej stylówki, którą ja mam dzisiaj, będzie pasował właśnie taki podwinięty rękawek. Czekajcie, już Wam tu pokażę w całej okazałości. Dobra, widzę, że te koszule teraz są w modzie i wchodzi, wchodzą do różnych sklepów. Zobaczcie, całkiem inaczej to wygląda. Macie trampeczki, ja sobie kupiłam ostatnio białe trampeczki, które właśnie muszę już sobie e, wymyć, ale jestem zadowolona. Zawsze chciałam białe trampki jakoś e, <laughs> nigdy sobie ich nie kupiłam, a teraz sobie kupiłam e, i zobaczcie, jak fajnie to będzie pasowało do tej koszuli. Jejku, to mi trochę wyjeżdża, ale to nic. No i słuchajcie, dzisiaj się jeszcze zmierzyłam, wzięłam miarkę i się zmierzyłam, ile mam w piersiach tutaj, jak mam te body założone. I ja mam sto dwadzieścia w biuście. Mam sto dwadzieścia w biuście, jeżeli ktoś ma problem, e, problem, dla niektórych to problem, dla niektórych nie. Ja mam sto dwadzieścia w biuście i zobaczcie, bez problemu się zapnę i bez problemu ona będzie również zapięta. I nawet jak wezmę ręce do tyłu, to słuchajcie, ona nie jest zapięta, a ona się nie rozchodzi. I to jest właśnie e, przeważnie problem dużych piersi, że jak zapniecie koszulę, to ona się rozchodzi, a tu się nic nie rozchodzi. O, teraz się rozeszło, jak tak mocno wziąłam do tyłu, ale zobaczcie, jest fajna, więc jeżeli macie rozmiar tutaj na górze czterdzieści sześć, czyli tak jak ja mam sto dwadzieścia w biuście i górę noszę czterdzieści sześć, to bez problemu sobie ją bierzcie. Fajny materiał, yy, żadne nie jest w ogóle, się nie rozciąga, ale jest naprawdę bardzo ładna. E, teraz takie pasiaki wchodzą w modę, takie koszule różne, e, kurteczki i tak dalej. E, no, tak się prezentuje. Poczekajcie, jeszcze Wam pokażę z tyłu. Z tyłu wygląda tak, jeszcze chyba metka mi tam wisi, bo dopiero co ją wyciągnęłam z worka, ale jestem bardzo zadowolona, właśnie dzisiaj jadę tak e, nagrywać przeglądy e, i za chwilę pokażę Wam e, drugą rzecz, którą, e, którą mam. Dobra, druga rzecz, jeszcze również z metką. E, to jest taka bluza. Bluza. Teraz jest, robi się zimno, więc można zaopatrzyć się w fajne bluzy. E, ta jest z fajnego materiału. Pod spodem ma taki, e, taki milusi, e, także będzie na pewno będzie w tym ciepło. Oczywiście mówię, że to nie jest e, materiał e, To nie jest żadna bawełna, no bo wiadomo, że bluzy nie, bluzy nie są e, bawełniane. Poczekajcie. Już Wam powiem. To jest po prostu poliester, ale wiadomo, że jak te bluzy e, mają dać ciepło, to to będzie poliester. Ok. Już Wam tu zakładam. I tak jak Wam mówiłam, ja mam naprawdę sporo w biuście. E, I tak to wygląda. Można sobie rękawki podciągnąć i również do takich jeansów, poczekajcie, żebym się tu nie... <laughs> Zaraz się wyłożę tu na, na krzesło. Mam nadzieję, że mnie słychać. E, do takich e, jeansów i do trampeczek. No zobaczcie, wcześniej wygląda to fajnie, mi się bardzo podoba e, ta bluza. Chociaż nigdy nie miałam takich jasnych kolorów, ale e, nigdy też nie miałam takich koszul w paski. E, no, a można sobie założyć coś innego. Mm. I dopiero się widzi, że coś innego też fajnie na tobie leży, nie? E, także ja jestem zadowolona e, z tych dwóch rzeczy. E, mam już bluzę, mam koszulę. E, no, no, także oceniajcie sami, jak to wygląda. E, rękawek e, ma taki, ściągacz ma krótki. Ja osobiście wolę troszeczkę dłuższe, ale to również mi nie przeszkadza. Prawie kamerę tu zrzuciłam. E, to mi nie przeszkadza, mogę sobie tak podciągnąć i na luzaka nereczkę i wyglądacie e, idealnie, żeby gdzieś wyjść. No, także tak wygląda. Jak już tutaj jestem, to pokażę Wam jeszcze dwie rzeczy, które dostałam od firmy Lovito, e, które dostałam. Po prostu sobie wybrałam w ramach współpracy. E, to taką sukienkę. Sukienkę wybrałam, e, wybrałam dla mojej córki. Zaraz Wam tu ona pokaże, jak, e, jak wygląda w tej sukience. Sukienka jest czarna, tylko tu coś prześwietla mi bardzo to światło z okna. Sukienka jest cała czarna, mocny pigment, także tu nie martwcie się, bo tu chyba w kamerze tylko to tak wygląda. Z tyłu wygląda tak i ona, jak widzicie, jest tak e, dopasowana do figury. E, I już Wam tu pokazuję jeszcze jedną rzecz. Drugą rzeczą, e, którą sobie wybrała e, moja córcia, to są dżinsy. E, to są dżinsy i dżinsy są bardzo cieniutkie. Dżinsy wyglądają tak. Już Wam tu e, pokażę nogawkę. Poczekajcie, bo tu mam wysoko kamerę postawioną. Nogawka jest rozcięta. Wiecie, że te nasze dzieciaki teraz chodzą w takich bardzo dużych, oversize'owych em, ubraniach. Teraz to jest takie modne. Tu Wam jeszcze pokażę, że te dżinsy są przyszyte tak e, żółtą taką niteczką, ale e, no nie rzuca to się w oczy, chociaż tak jak się człowiek przyjrzy, to fajnie to wygląda. Czekajcie, się tak odsunę i Wam pokażę. One są takie szerokie. Zaraz również tutaj Maja Wam zaprezentuje, jak to wygląda. Mogłyby dla niej być troszeczkę dłuższe, bo ona jest, ale ona jest wysoka. Musicie brać na to poprawkę, że moje dziecko jest mm, wysokie.
i e, mogłyśmy lepiej tam sprawdzić te e, wymiary. E, ale ciuchów jest naprawdę dużo, ubrań jest naprawdę dużo, są modne ubrania, są tanie ubrania. E, no, także e, zachęcam Was, żebyście zaglądali sobie e, na te strony, e, na tę stronę, bo naprawdę warto. Mam nadzieję, że będzie dobrze nas widać. Tutaj jest Maja. Zamówiłam dla Mai dżinsy. Te dżinsy są bardzo cieniutkie, ale fajne. Fajnie Maja się w nich, fajnie się w nich czujesz? Dobrze się w nich czujesz?
Tak.
<laughs> Odwróć się trochę, zobaczymy, jak wyglądają z tyłu. Tak wyglądają z tyłu, z boku jeszcze mają takie e, rozporki. E, Dziewczyny lubią teraz taki styl, takie luźne, luźne spodnie. Także tak prezentują się spodnie jeansowe. Teraz przejdziemy do sukienki. I tu mamy e, sukienkę teraz. Sukienka jest czarna, fajna. Jak się czujesz w niej? Dobrze?
Tak.
Dobrze. Pokaż tutaj, weź trochę tak e, z ramion. E, tak ona tutaj wygląda. Jest tak na kwadratowo wycięta. Fajna, ciekawa. Nigdy jeszcze takiej nie widziałam. E, I pokaż z tyłu, jak wyglądasz. W sumie to miała być na początek roku, ale teraz również się przyda, e, bo może będą jakieś wyjścia, więc, mm, więc na pewno, na pewno przyda się dla Mai ta sukienka. Jak widzicie, do sportowych butów również fajnie wygląda, na elegancko również będzie fajnie wyglądała. No i niedroga, to też trzeba powiedzieć, że jest niedroga. Także e, druga rzecz dla mojej córki. I jestem z powrotem. Mam nadzieję, że Wam się e, podobały mm, te ubrania. E, mi się podobają, powiem Wam szczerze. Koszula jest fajna, dopina mi się, to jest najważniejsze, że ona mi się dopina, dlatego mm, jak jesteście większych rozmiarów, to wpadajcie na e, dział plus size, e, ale jest również bardzo dużo ubrań takich młodzieżowych, więc jeżeli macie córki, to mogą one sobie tam zerknąć i naprawdę fajne ubrania można tam zakupić. No to już chyba wszystko. Pamiętajcie, linki, linki do strony, do strony są w opisie. Mój, mój kod rabatowy również będzie w opisie. trzydzieści procent, na mój kod rabatowy dostajecie trzydzieści procent zniżki, więc myślę, że to jest świetna oferta, bo trzydzieści procent zniżki mm, bardzo rzadko się zdarza. I to chyba już wszystko. Dajcie znać, czy Wam się podobałam w tych ubrankach, <laughs> czy nie. Ja dobrze się czuję w nich, także myślę, że będę w nich śmigać bez problemu. No, to chyba dzisiaj w dzisiejszym vlogu, pokazaniu ubrań to już wszystko. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.